Dzień dobry Państwu. Witam obecnych w imieniu wszystkich nieobecnych, których jeszcze tutaj co najmniej ze 20 powinno być, ale nie zorientowaliśmy się, że połowa czerwca to już jest lato. To jest jedyne wytłumaczenie. Mamy dzisiaj temat w cyklu właśnie historii ostatnich 25 lat, temat obrazu własnego Polaków. Pytania do obecnych tutaj pana Andrzeja Wielowieyskiego, profesora Czapińskiego i profesora Radosława Markowskiego będzie zadawał nasz kolega, czyli Sławomir Popowski. Pytania będą pewnie interesujące nas, poza tym będziemy mogli potem sami zadawać pytania i oczywiście sami się wypowiadać, bo temat jest dosyć nośny, jak można się zorientować nie tylko z ostatnich dni, z doświadczeń ostatnich dni. Tak czy inaczej, witam Państwa w imieniu Fundacji. Przekazuję głos Sławomirowi Popowskiemu. Ciężar na Ciebie spada.
Dziękuję. Dziękuję, Stefanie. Ja chciałem również przywitać serdecznie naszych panelistów, przywitać Państwa. Jedna informacja, to jest nasze ostatnie przedwakacyjne spotkanie w ramach tego cyklu, który organizowaliśmy kilka miesięcy temu, czyli cyklu poświęconego podsumowaniu 25-lecia polskiej transformacji, polskiej wolności. Cyklu, który organizowaliśmy również w ramach powołanego do życia 2-3 miesiące temu Centrum Edukacji Społecznej Doświadczenie i Przyszłość, organizowanego i prowadzonego przez Fundację Centrum Prasowe dla Krajów Europy Środkowo-Wschodniej. Organizując to spotkanie, skorzystaliśmy z tytułu głośnej w latach 70. wystawy Polaków Portret Własny, wystawy, która ściągała do Krakowa tłumy, prawdziwe tłumy z całej Polski. Podstawowe pytanie, które chciałbym zadać, postawić naszym panelistom, jest właściwie proste. Jakim społeczeństwem jesteśmy po 25 latach polskiej transformacji? I nie ukrywam, że ja mam osobiście, nie jestem socjologiem, jestem z wykształcenia prawnikiem, ale osobiście mam wielkie problemy z odpowiedzią, przynajmniej z jednoznaczną odpowiedzią na tak postawione pytanie, bo z jednej strony jestem naprawdę zbudowany wielką, niezwykłą przedsiębiorczością Polaków, którzy startowali po 1989 roku w gospodarce rynkowej, w nowych warunkach kapitalistycznych. Jestem zafascynowany Euroentuzjazmem Polaków, otwartością Polaków na Europę, ich mobilnością i optymizmem. Nawet jestem zbudowany, z podziwem patrzę również na aktywność różnego rodzaju fundacji, tych tak zwanych NGO-sów, które w dużej mierze przejmują część funkcji państwa i jest to coś już właściwie, co ja nazywam osobiście czwartym sektorem polskiego rynku, polskiej gospodarki. Mało tego, kiedy porównuję sobie polskie osiągnięcia i polskie dokonania w porównaniu z podobnymi działaniami czy osiągnięciami krajów, które podobnie jak my zaczynały swoją transformację mniej więcej w tym samym czasie, w tej samej epoce, to jak mówię, ja jestem zbudowany, jestem pełen optymizmu, pełen radości i podobnie jak podobno większość Polaków, bo tak wskazuje diagnoza społeczna, czuję się szczęśliwy. Ale z drugiej strony, panie profesorze, już kończę, już zadaję, ale z drugiej stronie, bo jest ta druga strona medalu, mianowicie kiedy patrzę się na to, na postawy polityczne Polaków, na zachowania polityczne Polaków, na ich niechęć uczestniczenia w polityce, na tą spadającą frekwencję wyborczą, na tą czasami już nie tylko nieufność, ale wręcz podważanie sensu wielu instytucji państwa polskiego, czy braku szacunku dla instytucji państwa polskiego. Wreszcie ten podział na dwie Polski plemienne. To jest i rosnące nastroje radykalne, prawicowo-radykalne, czego najlepszym dowodem niedawne wybory i sukces Korwina Mikkego, to wtedy mam problem z dokonaniem oceny. I stąd też jest to nasze pytanie, które chciałbym postawić naszym panelistom. Pierwsze, podstawowe, jakim tak naprawdę społeczeństwem jesteśmy? Polacy siebie lubią?
Że siebie w sensie nawzajem nie, ale siebie w sensie samego.
Poczekaj, wcisnąć. O, już momencik. Już.
Właściwie zabrał mi pan wszystko, co miałem do powiedzenia, ale może coś dopowiem jeszcze.
Czy ten mikrofon jest konieczny?
Przepraszam.
Prawie ze wszystkim się zgadzam, z jednym wyjątkiem, z wyjątkiem tych NGO-sów, a to za chwilę. Tak, są o połowę szczęśliwsi niż byli na starcie trzecią RP. Są dwuipółkrotnie bogatsi, realnie, nie nominalnie, realnie są dwuipółkrotnie bogatsi. Mają bardziej wypasione domy. Zmieniony właściwie cały park AGD RTV na nieustępujący holenderskiemu czy niemieckiemu.
Więc to jest ta jasna strona Księżyca, a jest oczywiście ciemna, do niej należą również NGO-sy. Znaczy są nieuspołecznieni, ale to nie jest żadna nowość, to nie jest efekt 25 lat Nowej Polski. Nigdy nie byli specjalnie uspołecznieni, poza pewnymi enklawami. Bo patrzę na pana Bratkowskiego i zaraz będzie biegł do Poznańskiego i pokazywał. Ale to naprawdę to wyspy w oceanie polskości. NGO-sy, 100 tysięcy zarejestrowanych, połowa aktywnych, 50 tysięcy aktywnych, 49 tysięcy to są takie mini, prawie rodzinne spółki samopomocowe. To nie ma żadnego znaczenia. Takich panoptikonów, które się zajmują naprawdę istotnymi sprawami społecznymi, można zliczyć na palcach, no dobrze, dwóch rąk i jednej nogi. I to wszystko. Nic nie ruszyło, no to widać po prostu w badaniach, między innymi w tym dużym badaniu w Diagnozie Społecznej. <clears throat> Jaki odsetek Polaków w ogóle się w jakiejkolwiek formie udziela społecznie w tym sensie, że poświęca choćby odrobinę czasu na aktywność wykraczającą poza rodzinę. No znikomy, znikomy. Jedyny segment, w którym Polacy są jeszcze aktywni, to są organizacje religijne i kościelne, bo tam taką aktywność wykazuje jakąkolwiek 9% osób w wieku 16 i więcej lat. A później już właściwie nic nie widać. Więc jak pod mikroskopem obejrzymy NGO-sy, to wygląda rzeczywiście dobrze, ale tak naprawdę dobrze nie wygląda. Tak jak nie ufaliśmy dalszemu bliźniemu, bo bliskim bliźnim to ufamy, ale dalszemu bliźniemu nie ufamy, nie ufaliśmy i chyba nie będziemy jeszcze długo ufać. Nie mamy w sobie takiej gotowości traktowania innych, z którymi wszystko jedno, co robimy, wspólny interes, dyskutujemy, rywalizujemy politycznie. Nie mamy takiej gotowości, żeby tego drugiego traktować jak partnera. On zawsze jest w tej strategii zero-jedynkowej wrogiem. <clears throat> Choćby nawet w ułamku się z nami nie zgadzał. A jak czujemy, że za bardzo jesteśmy blisko, to podrasowujemy swoje poglądy, no po to, żeby uzyskać ten efekt solidnej rozbieżności, prawda? No więc to jest przykre, ale to ma ogromne znaczenie. My tego jeszcze nie czujemy, bo myśmy się, jeśli chodzi o gospodarkę, rozwijali wedle takich reguł ery przemysłowej. I W tych regułach istotny jest kapitał ludzki, a ten kapitał tak zwany społeczny, czyli właśnie to umiłowanie dalszego bliźniego w ogóle nie ma żadnego znaczenia. Jakbyśmy się chcieli przesterować na gospodarkę innowacyjną, to by się okazało, że bez tego kapitału naprawdę nic z tego nie wyjdzie. Wspomniałem o kapitale ludzkim. To jest kolejne osiągnięcie. Pomijam już jakość kształcenia na poziomie wyższym, bo moim zdaniem to ma zdecydowanie mniejsze znaczenie. Ci łebscy i tak na swoje wyjdą, i tak osiągną poziom, jaki osiągali absolwenci uczelni w PRL-u, gdy im tak kropelkowano ten dostęp. Tak? Zawsze w czerwcu słyszeliśmy, że przygotowano 100 tysięcy miejsc dla nowych studentów na uczelniach na 200 tysięcy kandydatów. Jak oni się nie wstydzili podać te dwie informacje zbite ze sobą? To naprawdę to było żenujące. 200 tysięcy było chętnych, a partia przyjmowała na uczelnię połowę tylko. <clears throat> No dobrze, a teraz każdy może studiować. W związku z tym pobiliśmy pod tym względem, przynajmniej ilościowym, nie tylko, mam na to mocne dowody, nie tylko rekord świata, bo rekord świata pobiliśmy, jeśli chodzi o tempo przyrostu absolwentów z dyplomami, ale pobiliśmy moim zdaniem rekord ludzkości. Nikt nigdy w historii ludzkości nie dokonał takiego skoku edukacyjnego. I teraz, czy my to zawdzięczamy Nowej Polsce? Nie. Zawdzięczamy w tym sensie, że była swoboda studiowania, tak? Każdy mógł studiować. Ale jeśli chodzi o sfinansowanie tego skoku, to w ogromnej większości, w tej chwili w 70% Polacy sami to sobie urządzili, nie oglądając się na fundusze publiczne, na państwo i tak dalej, i tak dalej. Wystarczy podać jeden wskaźnik. W okresie minionych 10 lat tylko w Polsce w grupie wieku 25-45 lat co roku przybywało prawie 10% osób z wyższym wykształceniem. Odsadzamy całą resztę świata pod tym względem. Drudzy za nami są Słowacy, tam 8% w ostatnich 10 latach. A potem to tak już gaśnie, gaśnie. Więc nic dziwnego, że nie tylko, ja kiedyś przewidywałem za czasów rządów Cimoszewicza, że my osiągniemy hiszpański wskaźnik skolaryzacji brutto na poziomie wyższym, czyli 40% gdzieś w okolicach 2020. My mamy 60% już, a do 20 jeszcze szmat czasu.
Czy już można powiedzieć coś negatywnego, czy jeszcze będziemy tam?
Oczywiście, że tak.
Tak. Więc moim zdaniem przed nami jeszcze 7 lat Złotego Wieku. A później koniec.
Jest to bardzo smutna prognoza. Czyli co, jeszcze jedno finansowanie Unii Europejskiej, potem po wszystkim?
Nie, nawet nie wiem, czy nas by uratowało, nawet gdybyśmy rzeczywiście mieli takie przebicie w stosunku do wkładu do tego wspólnego koszyka, jak mamy obecnie. <clears throat> Bo to są pieniądze, które oczywiście nas stawiają na nogi, ale jednocześnie, jeśli chodzi o charaktery, psują trochę.
Dziękuję. Oj Boże. Dziękuję, panie profesorze. Mam pytanie do profesora Markowskiego. Czy zgadza się pan z tą opinią?
Ja się ze wszystkim, co mówi profesor Czapiński, zgadzam, tym bardziej, że produkuje te książki i one są najlepszą wiedzą o tym, co naprawdę dzieje się w społeczeństwie, więc ja nie śmiałbym kwestionować, zwłaszcza że tej najnowszej diagnozy jeszcze pilnie nie przeczytałem. Rozumiem, że oczywiście jest kilka rzeczy takich, można dyskutować o nich, na przykład ta edukacja i to, że myśmy te rekordy pobili, to z jednej strony i każdy z nas, który wykłada w tej chwili na uczelniach, tęskni za, ja niedawno swojego promotora z czasów Jacka Kurczewskiego pytałem, czy on nie tęskni za takimi studentami jak ja. On powiedział, że oczywiście, że tęskni, <laughs> prawda? Bo ja też tęsknię. Ja teraz w Warszawie wykładam i po polsku, i po angielsku, ze świata tu przyjeżdżają. Ja muszę powiedzieć, że taką ekwilibrystykę słowną, jaką wyprawiam i po polsku, i po angielsku, body language, to znaczy to, co ja rękami objaśniam studentom, zyskuję już, to jest proporcja 1/4. Więc oczywiście, że jest źle z tym poziomem, ten poziom się obniża, to jednocześnie pomaga Polsce w tych wszystkich wskaźnikach Human Development Index, jak się spojrzy, to poza śmiertelnością niemowląt i rzeczywiście długością życia, która też się poprawiła znacząco, to ta edukacja tam najbardziej nas ciągnie w kierunku Czechów i Słoweńców. Bardzo mamy podobne wskaźniki. Ale z drugiej strony można się nad tym zastanowić inaczej. No dobrze, a jakby oni wszyscy i większość z nich to tak, no pan Bucek wyciosał, ale tym dłutkiem się nie narobił i trzeba coś z tym robić na uczelni, coś, co powinno by być robione w liceach.
Natomiast alternatywa jest taka, że gdyby oni nie byli na tych uczelniach i coś tam do nich nie docierało, no to staliby pod budką z piwem, prawda? Więc może to jest taki koszt, który to my elity intelektualnej być może nie produkujemy, a nawet ci, którzy płacą za dobre wykształcenie, go nie otrzymują, ponieważ średnia jest taka, jaka jest, no ale rozwiązujemy jakiś problem społeczny. Być może. To jako reakcja względem tego, co mówił pan profesor Czapiński. Druga uwaga jest taka, i tu przechodzę już do takich swoich wątków, bo ja nie będę mówił o społeczeństwie jako takim, ale raczej o takim polskim homopolitykusie i demokracie. Polak demokrata, Polak w polityce. Ja myślę sobie, że my w ogóle wszyscy na świecie zostaliśmy tak przyjemnie uwiedzeni tą książką Almonda i Verby z 1963 roku, Civic Culture, o tej obywatelskiej kulturze.
Czyją książkę?
Almond i Verba o obywatelskiej kulturze, która zakładała, że w tych demokracjach to jest taki zaangażowany obywatel, on się rano budzi i przed albo po umyciu zębów już myśli o państwie, o sprawach publicznych i chciałby coś zrobić i tych polityków rozliczyć, a może im nawet coś podpowiedzieć. No to nieprawda. 20 ostatnich lat psychologii politycznej na świecie pokazuje, że bardzo wyraźnie, że ludzie reagują na politykę dokładnie w takich sytuacjach jak teraz w Polsce. Dzieje się jakiś skandal, jakieś brudy wychodzą, coś się nie podoba i w momencie, kiedy ludzie uważają, że dzieje się coś niepokojącego, wtedy się aktywizują. Tak naprawdę jako obywatele zaangażowani w politykę, wtedy ich dopiero widzimy. Proszę zwrócić uwagę na jedną bardzo charakterystyczną rzecz. To coś w 2007 roku, tam ta frekwencja wyborcza, która notabene nie spada, ona jest stale niska, ona nie spada, ona jak była na poziomie 40 kilku procent, tak się utrzymuje, ona fluktuuje z wyborów na wyborów i to, co jest dziwne w polskich wyborcach, to to, że oni nie rozumieją, gdzie jest najwięcej tak naprawdę, w czym mogliby decydować, bo najwięcej z nich chodzi do wyborów prezydenckich, które są symboliczne, który to organ no może wetować, może coś tam poprawić, ale to nie jest tam, gdzie naprawdę nasz los się decyduje, a najmniej chodzą nawet w tym okresie, kiedy pieniądze rzeczywiście są w samorządach, do tych wyborów samorządowych i do tych europejskich, gdzie też bardzo ważne rzeczy się jednak decydują. Ale chciałem powiedzieć jedną istotną rzecz, że jest też taka bardzo niepokojąca przemiana w tym, co się dzieje z młodymi. Znaczy ci młodzi poprzez to, że cały czas patrzą się już w te małe monitorki swoich telefonów komórkowych, kompletnie zatracili taką zdolność do samoorganizacji, do zrobienia coś w swoim interesie. Otóż ja Pań jest dostatecznie dużo na sali, żebym bardzo ostrożnie o tym mówił, ale moim zdaniem te nierówności płciowe są mniej problematyczne niż nierówności wiekowe. Tu znacznie więcej zła się dzieje w tych międzygeneracyjnych, nieuczciwych transferach, w tym, co się dzieje z młodymi. A oni nie mają, to niech te akta nie zmylą, że oni się od czasu do czasu mogą do czegoś zmobilizować. Oni po prostu żyją w zamkniętych światach swoich do siebie, like-minded people to się nazywa. Oni są na tych Facebookach i problem polega na to, że to są takie enklawy 200, 300, 1000, 2000 ludzi, którzy są podobnie myślącymi ludźmi i oni myślą, że wszyscy są tacy. Oni jak wyjdą później na ulicę, to się dziwią, że tam są jacyś inni, którzy inaczej myślą. Więc to, co było takim pozorem tego, że to strasznie aktywizuje, bo aktywizuje czasami, prawda? Ale ten wielki mit i ta teoria, że tutaj bez smartfonów to by się tam egipska nieudana, zresztą arabska wiosna ludów nie udała, prawda, czy coś innego. Ja przypominam, Bastylię obalono bez smartfonów i też się jakoś ludzie potrafili mobilizować do różnych rzeczy, więc nie jest to aż tak konieczne. Natomiast to wydaje mi się, ta technologia jest niesłychanie niebezpieczna. Ta technologia jest także niebezpieczna w takim sensie, że ja Państwa uczulam na to, co rozpoczęło się w wyborach prezydenckich 2004 roku w Stanach Zjednoczonych, kiedy amerykańscy politolodzy zauważyli, że jak się klika na program Partii Republikańskiej w Alabamie, no ten sam site programu Partii Republikańskiej, to wyskakuje alabamski program Partii Republikańskiej, a jak się w Massachusetts klika w narodowych wyborach, to wyskakuje massachusettski program Partii Republikańskiej. Od tego czasu minęło prawie 10 lat i zapewniam, że już w tej chwili programy są uszyte pod konkretnych, jeśli nie ludzi, to na pewno konkretne grupy ludzi. Politycy karmią nas takimi zbitkami, których dzięki temu, że jesteśmy permanentnie obecni poprzez te różne gadżety elektroniczne, tą papką, którą sami im wykładamy i o której oni wiedzą. Rzecz, o której warto powiedzieć, bo to jest taki polski paradoks i poniekąd coś, co wymaga dalszych oczywiście pogłębionych badań. Ale tak, z jednej strony żyjemy w kraju, gdzie tak, jak otworzymy badania CBOS-u i popatrzymy na prestiż polityków, partii politycznych parlamentarzystów, to widzimy, że oni się znajdują tam na dnie między pracownikiem MPO a salową, prawda? A jednocześnie mamy bardzo wyraźne dane, że kiedy przychodzi do tak fundamentalnych rzeczy, jak głosowanie w sprawie członkostwa w Unii Europejskiej albo głosowanie w sprawie tych czterech reform okresu Buzka, Polacy kierują się absolutnie. Inne rzeczy nie mają znaczenia. Nie ma znaczenia wykształcenie, nie ma znaczenia wiek, nie ma znaczenia albo marginalne miejsce zamieszkania. To, co ma znaczenie, to jest afiliacja partyjna. Nieprawdopodobny wpływ przywiązania do partii politycznych, które przybiera też takie formy, i to jest wielka, wielka debata. Myśmy niedawno z moim amerykańskim kolegą przetestowali takie amerykańskie teorie tutaj na polskiej niwie, mianowicie w 2010 roku w Polskim Generalnym Studium Wyborczym zapytaliśmy Polaków o dwa fakty nieulegające wątpliwości, że miały miejsce. Jeden to był ten, chyba najlepiej nagłośniony propagandowo fakt, że w 2009 roku, co jest prawdą, jeszcze raz podkreślam, byliśmy tą zieloną wyspą z 1,6 czy 7, bo tu się spieramy, wzrostu gospodarczego na tle tej czerwonej Europy, która miała minus 5, minus 8, minus 12 i tak dalej. Proszę Państwa, 68% wyborców głównej partii opozycyjnej na pytanie, czy to prawda, że w 2009 roku mieliśmy wzrost gospodarczy i byliśmy tą zieloną wyspą, odpowiada, nie, to nieprawda. Nie było w Polsce żadnego wzrostu gospodarczego. To kłamstwo. Tak? I żeby było nie tylko, że w tą stronę to działa, w drugą stronę też działa. Jak zapytaliśmy, czy to prawda, a to prawda, że w latach 2005-2007 spadała w Polsce przestępczość za okresu rządów PiSu, to prawie 70% wykształconych, liberalnych, światłych, prawda? Nie, to nieprawda, że spadała przestępczość. Oczywiście mniej nagłośniony fakt, można go racjonalizować, ale krótko mówiąc, jest ogromna siła tego, co partie polityczne mogą z naszymi umysłami robić. Są to de facto wielkie machiny manipulujące naszą świadomością. I trzeba być niesłychanie odpornym, żeby się... Z jednej strony oczywiście to dobrze, że partie polityczne mają przełożenie na swoich wyznawców i sympatyków, a z drugiej strony no, może to być użyte w taki sposób, jak mówię. Ja prawdopodobnie na razie wyczerpałem swój czas. Ja wrócę do takiego badania, które jest bardzo świeże, a dotyczy postaw Polaków, normatywnych oczekiwań i ocen polskiej demokracji, ale to może w drugiej turze, żeby Państwa nie zanudzić na razie.